Serwus, witam z Dolnego Śląska, a dokładnie spod okazałego dworku zbudowanego około tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku dla Apolonii ze Skarżyńskich Szczawińskiej. Kocurek już na nas czeka. Cześć, Kicia.
Jeszcze okna to ja nie wiem, czy to, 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 okna.
To już jest P R L. Tak widać folwarczne budynki. Najważniejsze, że ma dach zdrowy. Nie? Jak jest dach zdrowy, to...
Może tu był robiony, nie?
No, myślę, że z czasów P R L na pewno.
No, w tych latach by nie wytrzymał.
No.
Nie, ja, ja tak szczerze powiem panu, że tu jeszcze nie byłem w środku, nie?
<laughs> Czas najwyższy. Piękne.
No to było, no, no, tu coś było, nie wiem, co tu kiedyś gadali, co tu było, czy to był kurnik, czy chleb jakiś. To odrestaurował jakiś restauracja, ale gdzie to przyjedzie na takie coś?
Stare drzewa przepiękne. Ha, no, to jakiś prawdziwy pasjonat. O, tutaj taka piękna, piękna oranżeria. No, coś pięknego. Ten tu jest fajny, nie?
No.
O.
Jadę mocno.
Hehe. Tu mamy środek, widać jakieś stoły. No szkoda, nie, że właściciela nie ma.
No. Jeśli będziemy czekać godzinę,
No. Bo inne pałace czekają.
to podejrzewam, żeby nas wpuścił, nie?
Myślę, że tak. Po rozmowie bardzo fajny człowiek.
Nie prześlizgniemy się.
<laughs> No.
Nie, bo to jest wszystko tak zabezpieczone, że...
Tak. Nie musicie się martwić, widzę.
No i...
By było.
Krótko, ale jest.
No to...
Do zobaczenia.